Cześć Drambar, cześć Akademia Domowego Barmana, witamy Was po krótkiej przerwie. Mamy już lato w pełni, więc dużo chętniej spędzamy czas na łonie natury, siadamy na ogródkach pobliskich restauracji lub barów i dużo chętniej pijemy koktajle lekkie i orzeźwiające.
No i właśnie w nawiązaniu do tych koktajli lekkich i orzeźwiających, dzisiaj zajmiemy się szprycerami. Jeżeli chodzi o definicję tych koktajli, to tak naprawdę jest to połączenie dowolnego wina białego, czerwonego, różowego, musującego, wody oraz jakiegoś owocowego smaku.
Szprycerami upijali się już starożytni Grecy, ale druga teza opowiada o tym, że szprycery zostały odkryte na Węgrzech.
Przygotujemy dzisiaj dla Was dwa klasyczne szprycery, przy czym jeden zmodyfikowany przez nas, robiony tak jak robimy go w Drambarze, a na końcu pozwolimy sobie na nutkę freestylu, żeby pokazać Wam też, jak możecie u siebie w domu, mając tego typu rzeczy, tworzyć swoje kompozycje.
Pierwszy koktajl, jaki dla Was przygotujemy, to Aperol Spritz, czyli włoski koktajl na bazie Aperola, prosecco, wody gazowanej i plastra pomarańczy. W pierwszej kolejności nakładamy do naszego kieliszka od wina lód. Myślę, że do pełna, bo chcemy, żeby koktajl jak najdłużej utrzymał się schłodzony.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Potrzebujemy do tego osiemdziesiąt mililitrów Aperola. Do tego koktajlu bardzo łatwo zapamiętać jest proporcję, ponieważ przygotowujemy go w proporcji trzy do dwóch do jednego. Trzy części prosecco do dwóch części Aperola do jednej części wody gazowanej. Mamy to?
Mm, tak, mamy to. Jeżeli chodzi o Aperola, to receptury mogą się bardzo różnić. My tutaj robimy to po prostu tak, jak robimy to w Drambarze, bo w naszej ocenie po prostu to ma najwięcej sensu.
Następnie trzy części prosecco, czyli sto dwadzieścia mililitrów,
Moja miarka ma czterdzieści mililitrów objętości, więc naleję po prostu trzy kieliszki. Pamiętajcie, że możemy to odmierzać nie tylko za pomocą takiej miarki. Aperol jest też taką rzeczą, że takim koktajlem, że jeżeli zrobicie go e, nawet na oko, to on dalej będzie jak najbardziej w porządku. Są trzy części.
jedna część wody gazowanej
Tudzież tak zwany splash, czyli de facto nic się nie stanie, jak zrobimy to w ten sposób. Pamiętajcie, przygotowujemy koktajle dla siebie na terenie naszego wspaniałego domu.
oraz plaster pomarańczy.
Może być plaster, może być część, niektórzy lubią skórkę. Pamiętajcie, że cały czas freestylujemy, cały czas się bawimy.
Na koniec dobrze jest koktajl zamieszać, żeby wymieszać wszystkie jego składniki.
Ja to zrobię słomką, bo dlaczego nie?
No i ważną rzeczą jest też ozdobienie koktajlu, bo jednak pijemy też oczami, więc dodajmy coś zielonego dla kontrastu, będzie to wyglądało wspaniale.
Jak najbardziej. Urywamy to z dołu i koło naszej słomki, rurki. I wiecie co, ja mam jeszcze taki pomysł, zgodzisz się ze mną, bo Marta dzisiaj nam przyniosła super łyżeczki. Ja je tutaj jeszcze wrzucę do góry.
Super.
O.
I tak prezentuje się nasz pierwszy koktajl Aperol Spritz.
Okej, zabawa polega na tym, że Marta rzuca składniki, ja robię koktajl i potem się zamieniamy. Także zamieniam się w słuch.
Dobrze, moją pierwszą propozycją będzie e, szprycer na bazie arbuza.
Mhm. To ja sobie wezmę najpierw trochę lodu.
Bardzo proszę.
Okej, arbuz.
Dobra. E, to tak, arbuz, rozmaryn,
Mhm. Okej.
czerwony pieprz.
Pikantnie.
Delikatnie, delikatnie, e, bo chcę pomieszać słodycz właśnie z pikanterią czerwonego pieprzu.
Mhm. Powiedz mi, powiedzieć, czy tyle, czy jeszcze.
Ten jeden kawałek i będzie git.
Okej.
Super. E, na bazie białego wina, ale dodamy na górę splash wody gazowanej, żeby było to delikatnie musujące.
Okej. Miał być rozmaryn, tak?
Tak, dokładnie.
Gałązka chyba jest okej.
Dokładnie.
Dużo czerwonego pieprzu, bo Patryk lubi.
Ja trochę mniej, ale, ale przeżyję.
Tak jest. Trzy składniki, białe wino.
Białe wino.
Okej. My tutaj mamy Sauvignon Blanc, niemieckie bodajże. Całkiem w porządku. Polecamy. Możecie próbować z własnymi innymi winami. Może to być na przykład Riesling.
Do szprycerów nie musicie kupować e, bardzo drogich win, e, bo chodzi też o to, żeby te wszystkie składniki były wymieszane w dobrej proporcji e, i żeby to wszystko Wam smakowało.
Mhm. Cyk, troszeczkę wody.
Dobra, zamieszajmy to.
Tak jest.
Może być słomką.
No pewnie, że może. Okej. Arbuz będzie oddawał smak. Ja lubię w koktajlach to, że są w nich składniki, które oddają swój smak de facto z czasem. E, no i co?
Próbujemy.
Próbujemy. Ja wezmę męską rurkę.
No i e, arbuz się fajnie przegryza z białym winem.
Mhm.
Rozmaryn za jakiś czas odda dużo więcej tej intensywności ziołowej, ale myślę, że to jest fajna propozycja.
Mhm. Tak, ja bym dodał jeszcze więcej pieprzu. E, i smakuje, i smakuje mi też dlatego, że arbuz ma tą taką włóknistą strukturę charakterystyczną dla siebie i o dziwo czuć to w koktajlu. Te włókna gdzieś tam przez tą rurkę uda, udaje im się przedostać, e, no i, no i czuć je po prostu w ustach.
Bawmy się nie tylko smakiem, ale też strukturą koktajlu.
Tak, faktura jest bardzo ważna. Ok, daję to tutaj może na bok. E, troszkę to poprawię, żeby wyglądało lepiej, no bo jesteśmy na filmie, nie? Dodamy trochę rozmarynu. Pamiętajcie, że jak robicie koktajl tam dla waszych gości, to fajnie, jak on się dobrze prezentuje. I co dalej? Może teraz to.
E, Bardzo ładny kieliszek, dość dużo miejsca na wszystkie składniki.
Na lód.
Dobra, ja chciałabym, żebyśmy przygotowali koktajl mm, z dodatkiem Italikusa, czyli również włoskiego likieru e, o smaku bergamotki z, z dodatkiem innych kwiatów, prawda?
Okej. Tak jest.
Otwieramy sobie butelkę. Patryk nakłada lód.
Lód już jest. Jak dużo tego Italikusa?
Myślę, że czterdziestka, bo nie dodamy nic więcej słodkiego, a chciałabym, żeby koktajl był delikatnie słodki w swoim smaku.
Mhm. Mamy to.
Dobrze. Na pewno chciałabym, żeby koktajl był na bazie białego wina, ale z, dodamy delikatny splash wody gazowanej.
Mhm. Mhm. To ja już leję białe wino. Będę lał, że tak powiem, na przysłowiowe oko. Tutaj bez odmierzania. Proszę powiedzieć kiedy.
Jak myślisz, kiedy? Jak myślisz, co sprawdzi się lepiej, mięta czy rozmaryn?
Do Italikusa poszedłem w miętę, bo w orzeźwiający smak, a ta bergamotka, pomimo tego, że jest lekka, to jednak to jest taki tłumiący smak dla mnie.
Dodajmy w takim razie. I myślałam o malinach.
Okej, dlaczego nie? I będzie fajny, kolorystyczny akcent. E, wrzucam topa do środka.
Ja podaję Ci maliny.
Okej. Spadło. Maliny do środka.
Myślę, że wystarczy.
W style.
Tak.
Tak jest.
<laughs> Do tego y, splash wody gazowanej.
Woda gazowana. Okej.
Mhm.
I mieszamy.
Tak jest.
No na pewno e, też pewnie przez szkło uważam, że to jest koktajl, który do tej pory prezentuje się najlepiej, jeżeli chodzi o te rzeczy, które sobie tutaj e, wyfreestylowaliśmy. Chyba mamy to. No i co? Różowa słomka, rurka. Smacznego.
No i to jest szprycer, który y, oprócz Aperola smakuje mi najbardziej.
No tak, to jest fajne, lekkie, damskie, kwiatowe.
Fajnie czuć kwiatki, fajnie czuć miętę. E, jeśli chcecie, możecie przegryzać sobie maliny. My zostawiliśmy je w całości, można je zmadlować tak jak poprzednio truskawki.
Można zrobić pire.
Śmiało, możecie e, tutaj tworzyć dowolnie, ale dla mnie ten szprycer jest najlepszy.
To jest propozycja, którą jak przygotujecie, to będzie wam na dziewięćdziesiąt procent smakować. Tutaj będziemy mieli najmniej freestylu. E, dobra, ostatni. E, znowu użyjemy tego szkła, bo mi się bardzo podoba. E, z racji tego, że zrobiliśmy dzisiaj stosunkowo mało głupich rzeczy, e, to teraz mam taki troszkę głupkowaty pomysł, ale myślę, że to się może udać mimo wszystko. E, oczywiście najpierw napełniamy kieliszek lodem.
Dobrze.
E, ja poproszę tutaj czterdzieści Aperola, pani Marto.
Boję się. Dobrze.
Robimy aperola?
Tak, będziemy robić aperola, ale trochę stwistowanego.
<laughs> Dobrze, czterdziestka.
czterdziestkę. Ja sobie pozwolę już tutaj wrzucić yy, dwie gałązki rozmarynu.
Bardzo proszę.
Bardzo proszę i b-, chciałbym poprosić tutaj cząstki tego pięknego, e, świeżutkiego pomidorka.
Pomidor malinowy.
Tak.
Pachnie latem.
Zobaczymy, czy da się też z takimi e, nietypowymi składnikami zrobić szprycer. E, wydaje mi się, że się da. E, taką prostą drogą byłby na przykład ogórek. Tutaj bardzo używany w barmaństwie, bardzo już wyeksploatowany. Ja uważam, że na pomidorze też mogą być świetne koktajle. Zaraz zobaczymy, czy tylko Bloody Mary, czy też e, może jakieś szprycery. To się zrymowało.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Dwie piękne cząstki pomarańczy, yy, szczypce, yy, pomidor.
Myślę, że wystarczą. To, to jest pomidor. Tak.
<laughs> Raz i dwa. Czym to topujemy?
No i tutaj pytanie do Ciebie. Albo białe wino, albo prosecco. Poszedłbym w białe wino i delikatny splash wody gazowanej.
Wody gazowanej.
Tak jest.
Dobrze. Powiedz kiedy.
Mhm. Nie rozbij kieliszka. Kiedy? Tutaj może nawet więcej niż splash. Zrobimy takie pół na pół. E, Zrobimy taką wodę, wodę z winem e, i pomidorem. Ok, mieszamy. Tym razem pomieszamy rurką. Cyk, no prezentuje się to nietypowo. Jeżeli to będzie smakować całkiem nieźle e, i przygotujecie coś takiego swoim znajomym, no to na pewno będą zaskoczeni, tak.
Zdziwieni. <laughs>
Okej, pani Marto, proszę.
Trochę się cykam. <laughs>
Jak?
Czekam na twój, y, twoje spróbowanie.
Nie no, mi smakuje. Lekki ten pomidor jest.
Jest to na pewno inna wersja Aperola, bo jednak y, zamieniliśmy białe wino, y, zamieniliśmy prosecco na białe wino, jest ta woda gazowana, pomarańcze zastąpiliśmy pomidorem.
Tak. Mhm. Powiedziałbym, że to jest taki e, aperol spritz z ważnymi, z warzywnymi nutami.
Bardziej wytrawny, ale, ale dalej lekki, dalej wakacyjny.
Mhm. A dalej lekki.
E, tak.
Też do spróbowania. Okej. Właśnie w taki sposób chcieliśmy Wam pokazać, że mając rzeczy w lodówce albo na całkiem ładnie usłanym stole, możecie próbować tworzyć swoje kompozycje. Pomyślcie też o tym, że to może być fajna zabawa na zasadzie ja robię koktajl tobie, ty robisz koktajl mi i zobaczymy, co się wydarzy. Pamiętajcie tylko, że jeżeli Wy się tak bawicie i próbujecie, no to warto je dopijać, no nie marnujmy tych pięknych składników.
Dokładnie. Do szprycerów y, super będą nadawać się cytrusy wszelkiego rodzaju. To jest taki podstawowy składnik. My staraliśmy się ich dzisiaj nie używać, żeby pokazać Wam, że możecie e, wybrać zupełnie inne składniki. E, fajnie, bo jest lato, bo jest dużo owoców, e, jest dużo e, słodyczy, dużo smaku tego wszystkiego, więc możecie kombinować na milion sposobów.
Tak jest. Jeżeli zrobicie swoje kompozycje, zróbcie im fotkę, napiszcie, zapraszamy na naszą grupę Akademia Domowego Barmana, na fanpage na Facebooku, na bloga, na którym piękne rzeczy pisze Marta z Madzią. No i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia. Widzimy się, słyszymy się. Cześć!
Cześć!